It isn't hard to tell what you were thinking, babe. Your thoughts are only getting louder. While you,
Kochani, kochani, zaczynam dzisiaj vloga dość późno, dlatego że nagrywaliśmy z Krzyśkiem dla Was zapasy jedzeniowe, hol spożywczy z Biedronki. I będę robiła taką fajną potrawkę dzisiaj z ryżem basmati, z kurkumą, mleczko kokosowe, warzywa, kurczak, także pokażę Wam, więc dzisiaj zaczynamy vloga później. Połączymy go z jutrzejszym dniem, dlatego że jutro Krzysiek robi sernik z rosą i jutro będę robiła chyba placka po węgiersku, albo placki po węgiersku, także zobaczymy. Więc stwierdziłam, że wieczorową porą zaczniemy dla Was dzisiaj vlogaska. Także co, zapraszam na kolejne e, kilka chwil, kilkanaście chwil z nami. Zobaczcie, co tu Leoś ma, poprzyklejał sobie tak pięknie naklejki i z drugiej strony też, właśnie chciał Wam pokazać, zobaczcie, jakie piękne naklejki z dinozaurami.
A tu, a tu przykleiłem takie same. No bo są takie same.
No, ale, ale fajne są, super zrobiłeś. Piąteczka. Mega. Pokażę Wam między innymi, kupiliśmy ostatnie kwiatki w Biedronce. Ale ładne są, pięknie wyglądają, mogą być. O, proszę bardzo.
while you are up in space, I sit here by myself. Hmm. Are you gonna spill the truth?
Dobra, a to jest to moje danie, które sobie wymyśliłam. Żółty ryż z indykiem i warzywami, bataty tu będą, papryka, kolendra, a może być też brokuł, tylko że ja nie dodaję indyka, dam pierś z kurczaka, filet z kurczaka, bo ja bardziej kurczakowa niż indycza. Także zmienię sobie indyka na pierś z kurczaka.
Sitting on your fingertips, so I know what you'll say. Baby, don't bother, you know it hurts anyway. Don't bother. As long as you don't say that it's over now, that it's over. We used to talk
O, zobaczcie, nawet nie wiedziałam, a jest tutaj, e, że możemy wymienić na pierś z kurczaka, filet z piersi kurczaka, widzicie? Albo indyk, albo pierś.
about getting older. We said we hold on, but now it's over. It can't be over.
Zaraz, kochani, pokażę Wam, za co tak naprawdę uwielbiam Thermomix. Za to, że wszystko, tak jak widzieliście, robi się na pięterkach. Na dole mamy sos, do środka włożyłam koszyczek z ryżem, później mamy bataty i filet z kurczaka, a na samej górze mamy warzywa, brokuł, papryka, pieczarki, także wszystko się robi w jednym Thermomixie. Tak naprawdę całe danie, nie brudzimy żadnych garków, nic.
I don't know what you did.
Dzień dobry, dzień dobry kochani. Zaczynamy dzień od kawki. Poranna kawka w tym kubeczku od Krzyśka. Muszę wam powiedzieć, że tak dawno w nim nie piłam kawy, więc wybieram sobie dzisiaj może tą i zaczynamy dzień. Startujemy z kawą. No dobrze, kochani, kawka wypita, e, wszystko już ogarnięte. Teraz czas zabrać się na, za śniadanko i dzisiaj mam ochotę, ochotę, ochotę na tosty z awokado i z jajkiem i z pomidorem, także działamy. No dobrze, ja się trochę ogarnęłam. Nawet sobie, słuchajcie, dzisiaj trochę pokicałam. Pokicałam sobie trochę, słuchajcie, nawet dzisiaj. Jakieś tam ćwiczenia na kręgosłup, rozciągające. A Krzysiek właśnie startuje i będzie robił swój sernik z rosą. A ja później robię tego placka, placki po węgiersku. Zobaczymy, jak wyjdą. Będę robiła z Thermomixa ten sos gulaszowy. Także dam wam znać. Wypiję zaraz wodę, zrobię sobie drugie śniadanko. No i co? I tak to wygląda póki co. Dobra, przygotowałam Leosiowi winogrona. On uwielbia winogrona. To jest, słuchajcie, małym pożeraczem winogron. Niosę świeżą dostawę do Nelci. Tu jeszcze, słuchajcie, mam pranie. Zaraz jej to wszystko zaniosę do komody. Ja dzisiaj cały dzień taka nieogarnięta, słuchajcie, ale pachnie już ciastem. Krzysiek robi ten sernik i tak pachnie w całym domu. A ja taki nieogarek dzisiaj sobie chodzę.
No tutaj zobaczcie, rowerek Leosia, dobry kierowca. <laughs> My jesteśmy w ogrodzie, troszkę się przewietrzyć. Coś Wam powiem, kochani, że dzisiaj tak szybko leci dzień, że ja nie nadążam po prostu tak szybko. E, zaraz będziemy kąpać Nel, e, jeszcze troszkę się pobawi i Nel ucieka spać, a ja zabieram się za te placki po węgiersku. E, zrobię też rodzicom, bo z tego co widziałam na Thermomixie to wyjdą cztery takie wielkie placki. Do tego gulasz. Gulasz będzie się robił około siedemdziesiąt minut, także trochę czasu. E, więc zaraz sobie to wszystko wstawię i Thermomix będzie działał. Później tylko usmażę te placki, zniosę rodzicom i to będzie po prostu taka, wiecie, syta obiado, kolacja. E, no ale jakoś wszyscy mieli ochotę, także zobaczymy, jakie wyjdą w Thermomixie. Jeszcze nigdy tego jakby sosu gulaszowego nie robiłam, także mam nadzieję, że wszystko będzie smaczne. Niedługo biorę się za organizację też tutaj moich wszystkich kosmetyków. Przyjdzie komoda, ale uwielbiam te, słuchajcie, błyszczyki powiększające usta od Eveline. Są świetne, także na pewno sobie tutaj wszystko fajnie zorganizuję. Słuchajcie, wezmę sobie jeszcze wodę. Nelcia właśnie się kąpie, jak mogliście zauważyć. Cała trójka tam po prostu szaleje. Krzysiek kąpie, Nel. Leoś wrzuca jej zabawki, kaczuszki, a ja szybciutko piję moją wodę z tej butelki, którą uwielbiam od Beauty Boutique. To jest szklana butelka, świetna, naprawdę, nie rozstaję się z nią ostatnio. No i będę już um, wymieniała Nelci, wieście, prześcieradełko, um, przygotuję jej piżamkę, jakiś balsamik do ciała yy, i tak. A gulasz do placków się już robi. Placki się zrobiły pierwsze, także wiecie, teraz leżą w misce i czekają na podsmażenie, a gulasz teraz się robi około siedemdziesiąt minut, także taka u nas dzisiaj e, sytuacja.
Sometimes it really feels like I lose control.
Dobra, kochani, na sam koniec tego vloga chciałabym Wam jeszcze powiedzieć um, o dwóch produktach, y, które po prostu uwielbiam. O podkładzie Wam powiem, dlatego że bardzo często pytacie mnie, jaki ja teraz używam podkład. To jest Make Up Forever Ultra H D. Jest świetny, naprawdę uwielbiam go. Super współgra z, z moją buzią, z moją cerą, jest rewelacja. A to ostatnie moje odkrycie, dość spontanicznie odkryła, odkryłam, słuchajcie, piankę do mycia twarzy. To jest taka multipianka, dwa w jednym. To jest oczywiście Estée Lauder. Przepięknie pachnie, cudownie zmywa makijaż, nawilża buźkę, więc jest świetna, po prostu, no, miód na moją twarz. I jeżeli chodzi o tą piankę, nakładamy na buzię, wmasowujemy, używamy pianki po prostu jak takiej pianki do mycia buzi, jak żelu do mycia twarzy, a na przykład raz w tygodniu możemy sobie nałożyć tą piankę, zostawić na jakieś trzy minutki, e, trzy pięć minut, słuchajcie, spłukać No i możemy też z niej robić sobie taką maseczkę. Tutaj w sumie nawet jest jeszcze napisane, że o, wielofunkcyjna pianka do oczyszczania twarzy. E, można wmasować delikatnie na zwilżoną skórę twarzy, po czym zmyć, a można też stosować jako maseczkę ściągającą na trzy minutki, nałożyć na buzię i zmyć wodą. Uwielbiam ten produkt, naprawdę, słuchajcie, go uwielbiam, także polecam Wam serdecznie. A tu jeszcze, słuchajcie, mój ukochany e, od Bajtery balsam różany do ust e, i mam jeszcze tutaj miniaturkę mm, balsamu do ciała od Jo Malone i to jest, słuchajcie, Lime, Basil and Mandarin. Także tak. Moi drodzy, moi drodzy, mamy już kolejny dzień. Przyszłam się z Wami pożegnać, bo zdałam sobie sprawę, że ja się z Wami nie pożegnałam. Także żegnam się z Wami z tego miejsca. I słuchajcie, oglądacie sobie tego vloga w piątek, e, natomiast e, już w poniedziałek o godzinie siódmej trzydzieści odsyłam Was na kanał główny, dlatego że tam pojawi się film em, bardzo ważny dla mnie, emocjonujący, trochę stresujący. Wszystko Wam w tym filmie wyjaśnię, także w poniedziałek siódma trzydzieści zapraszam Was na kanał główny, a tymczasem żegnam się z Wami, pozdrawiam, mua, przesyłam buziaczki, hejka, pa pa!
Honestly, I can't even find my home. Uh, Cause when you see light, I tend to fade. With city lights and you're in space.